Szczęść Boże, dzień dobry, alleluja, Chrystus zmartwychwstał i żyje. I tym wezwaniem chcę Was powitać tego poranka i w tym duchu Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego zapraszam Was do tego, byśmy szli za Słowem, to Słowo rozważali, niech ono nam towarzyszy, bo to jest Słowo Jezusa, to jest Słowo tego, który żyje. Kościół daje dzisiaj nam fragment dwunastego rozdziału Ewangelii według świętego Jana, wersety czterdzieści cztery do pięćdziesiąt. Jezus tak wołał: Ten, kto we mnie wierzy, wierzy nie we mnie, lecz w tego, który mnie posłał. A kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Ja przyszedłem na świat jako światłość, aby nikt, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. A jeżeli ktoś słyszy słowa moje, ale ich nie zachowuje, to ja go nie potępię. Nie przyszedłem bowiem po to, aby świat potępić, ale po to, by świat zbawić. Kto mną gardzi i nie przyjmuje słów moich, ma swego sędziego. Słowo, które wypowiedziałem, ono będzie go sądzić w dniu ostatecznym. Nie mówiłem bowiem sam od siebie, ale Ojciec, który mnie posłał, on mi nakazał, co mam powiedzieć i oznajmić. A wiem, że przykazanie Jego jest życiem wiecznym. To, co mówię, mówię tak, jak mi Ojciec powiedział. Jawi nam się Jezus w tym słowie jako posłuszny Ojcu, jako słuchający Ojca. To jest ten wewnętrzny w Bogu dialog, yy, yy, słuchanie i yy, wymiana miłości. I Bóg wprowadza nas w tą miłość właśnie przez Jezusa. I pierwsza sprawa. Yy, Jezus jest obrazem Ojca. Jezus ukazuje Ojca. Kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Dziś staraj się w sercu swoim zobaczyć Jezusa. I nie chodzi tu o obraz, o wyobrażenie Jezusa, tak? Broda, uszy, tak? No okularów nie <laughs> miał, tak? Tu chodzi o to, że zobaczyć Jezusa, to znaczy to, że On jest. Jaki On jest, to znamy z Ewangelii. I On jest obrazem Ojca. Dlatego też nie robimy obrazów Boga Ojca, bo jedynym obrazem jest Jezus. Druga sprawa. Nie da się znać Ojca bez Jezusa. My możemy o Bogu coś powiedzieć z naszego rozumu, z obserwacji świata, ale prawdziwie Ojca znamy tylko przez Jezusa i dzięki Jezusowi. Ponieważ Jezus objawia to, co jest w Ojcu. Jezus objawia Ojca. Jezus ukazuje Ojca.
I trzecia rzecz, która jest niesamowita, wyczytuję ją z tego tekstu, ale też przez pryzmat tego, co święty Paweł nam objawia, że przez Jezusa mamy śmiały przystęp do Ojca. To znaczy przez Jezusa, który jest obrazem Ojca, mamy relację z Ojcem i mamy śmiały dostęp do Ojca. Dlatego modlitwy kończą się taką, takim zwrotem przez Chrystusa Pana naszego. Przeżywaj bardzo głęboko właśnie to, że możesz znać Ojca, możesz mieć relację z Ojcem dzięki Jezusowi Chrystusowi. Oglądaj Pana, oglądaj Jezusa, wpatruj się w Jezusa, a będziesz znać Ojca. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Życzę dobrego dnia, dobrej środy. Żyjcie pięknie z Bożym Słowem, z Jezusem zmartwychwstałym. Alleluja.